Spośród polskiego tercetu w Lens Łukasz Poręba jest piłkarzem najmniej mainstreamowym, ale nie znaczy, że nie jest ciekawym gościem. Na pewno ci, co uważnie oglądali polską ekstraklasę, Zagłębie Lubin go doskonale kojarzą, ale myślę, że są też tacy, którzy na przykład pierwszy raz się spotkają z Łukaszem.
Nie siedział w foot trucku Marcelo Brozović, nie siedział Miralem Pjanic, dlatego zasiądzie człowiek, który łączy cechy tych dwóch piłkarzy, a więc pomocnik Racingu Club de Lens Łukasz Poręba.
Naszym gościem dzisiaj w Foot Trucku jest Łukasz Poręba, człowiek, który jest porównywany przez kolegów z szatni do Marcelo Brozovicia, ale widziałem też do Miralema Pjanicia. Które porównanie ci się bardziej podoba? Do którego, do którego piłkarza jest ci bliżej?
Z twarzy do Pjanicia.
Do Pjanicia, tak, ale, ale no tak piłkarsko, wiadomo, zachowując proporcje, to oni są bardzo podobni do siebie, jak grają i, i, i ja też coś, coś zauważam w tym, odkąd tak zaczęli na mnie mówić.
Do Pjanicia, no, no tak.
Ogólnie pierwszy tak powiedział na mnie Skóra. Pierwszy raz powiedział do mnie, że no, że biegam jak Pjanić i miałem jeszcze takie korki jak on, ale, ale no faktycznie no to w porównywanie do takiego do takich zawodników, no to jest, jest fajnie, nie?
Zwłaszcza, że to prostopadłe u Pjanicza zawsze dobrze wyglądało, a ty sobie jeszcze pracujesz nad tym.
Ja sobie jeszcze pracuję, jeszcze nie pokazałem.
<laughs> Ale jeżeli chodzi o porównanie do Marcelo Brozovicia, to właśnie Seko Fofana był tym pierwszym gościem, który tak ciebie określił.
O, to, <clears throat> to było zaskakujące. Gdzieś tam mi koledzy wysłali, że on po którymś sparingu, bo ja nie grałem, bo to była pierwszy skład grał i, i, i drugi skład. No i ja miał wywiad jakiś tam po, po meczu i tam koledzy mi wysłali jakiś przetłumaczony, że on mnie porównuje do Brozovicia, a, a nawet nie rozmawiał ze mną, nie? No to mega kopa dostałem do pracy. Tym bardziej, że był miesiąc chyba w klubie.
Ale mówiłeś, no tak, ale mówiłeś, że on też z tobą rozmawiał, kiedy ty wskoczyłeś do składu Lens, ale zastanawiam się, jak ta komunikacja wygląda, bo ty jednak we Francji jesteś krótko, czy już ten język rozumiesz na tyle, żeby się dogadywać, czy też Seko Fofana, w sumie on grał w Anglii przez trochę, to po angielsku chyba sobie też w miarę radził.
Grał, grał. Eee, no tak, jak grałem, co miał uraz, no to faktycznie mi powiedział, że mam tak grać jak, jak na spokojnie, że tam trybuny swoje, wiadomo jaka jest atmosfera, że tak jak na treningach, ale on akurat potrafił rozmawiać po angielsku i zawsze coś tam mi podpowie.
No właśnie, jak jesteśmy przy Seko Fofanie, bo ten wątek na pewno się jeszcze pojawi i go nie unikniemy, no bo to jest taki piłkarz, którym się zachwycają wszyscy, którzy oglądają Ligę Francuską. I czy to rzeczywiście jest taki kot, jak o nim wszyscy mówią? I co ty o nim w ogóle sądzisz?
No ja uważam, że jest takim kotem, jak mówią, a nie wszyscy go też widzą na co dzień. A na treningach jak, jak jest e, świeży i a gdzieś go tam kryje, no to jest nie do złapania, nie? Jest szybki, silny, ma dobry zwód, no kompletny piłkarz.
A ty jesteś jedynym człowiekiem z otoczenia Lens, który nie był zadowolony, że Seko Fofana jednak nie odszedł?
Nie no, ja byłem zadowolony, byłem zadowolony, że został, bo uczyć się od takich piłkarzy, ja ogólnie wychodzę z, wychodzę z takiego wniosku, że Jak nie gram i grają zawodnicy tacy na przykład jak on, to sobie podpatruję zawsze coś. Tak samo było na początku też w Zagłębiu, gdzie nie grałem. Też sobie coś podpatrywałem i tu też sobie podpatruję i cieszyłem się, że zostałem.
To co ukradłeś od Seko Fofany i co ukradłeś od ludzi z Zagłębia? Zakładam, że nie wiem, piłkarze pokroju Filip Starzyński to byli ci, którzy...
No od Figo to takie
Pasik.
pasik, takie piłka prostopadła, jakieś takie rozumienie gry, a od Seko, no ja podpatruję od Seko takie poruszanie się na boisku. Bo no. Też jestem jakby zobligowany do tego, żeby, bo jestem za niego, czyli podpatruję, jak on się porusza na tej lewej stronie.
Cała Polska była dość mocno zaskoczona, kiedy okazało się, że Łukasz Poręba przechodzi do Lens i często było, można było słyszeć takie pytania, ale serio? Do Lens? On? Czy to jest dobry ruch? I tak się zastanawiam z twojej perspektywy, jaka jest geneza tego ruchu. Czy ty też się nie zastanawiałeś, czy to jest dobry ruch?
Ja się zastanawiałem ogólnie, dlaczego ludzie tak, tak mówią, tak reagują.
Tak reagują? <laughs> Tak. To...
Ogólnie jakby ja byłem w kontakcie z Lens, a dyrektor sportowy, który mnie tam oglądał i ogólnie mnie tutaj chciał razem z trenerem, no to był środkowy pomocnik. Był środkowym pomocnikiem. Trener chyba też był na środ- grał na środku pomocy. E, ponoć mają mm, scouting tak szeroko pojęty i takie różne aplikacje, że jakby pasowałem im do...
Wy, wypluł algorytm ciebie.
Wypluł mi algorytm, tak, byłem gdzieś tam, nie wiem w jakim, nie wiem na jakim, e, na jakiej tam aplikacji oni e, mnie znaleźli, ale no faktycznie tak było, że pasowałem im, e, no tak po prostu.
No w jakich aspektach, jak z dyrektorem sportowym rozmawiałeś, bo wiemy też, że to było takie bardzo szczegółowe dyskutowanie na temat twoich...
Że on przyjechał na zgrupowanie do Turcji, pokazał ci prezentację i poszczególne akcje, które widzieli w Zagłębiu na przykład i te same akcje zostawi-, znaczy podobne akcje zostawiali z Lens, z piłkarzy, których mają tutaj na co dzień.
No było tak, że przyjechał do mnie do Turcji, o, no brzydko mówiąc, zarezerwować mnie, żebym mhm. po prostu nie podpisał z nikim innym. E, I to też było jakby dla mnie, on mi tam po prostu mówił, jak się spotkałem z nim po sparingu, jakie ja mam rzeczy, e, których oni szukają i nad czym muszę popracować.
I jakie miałeś?
I wtedy mi po- powiedział, że mam popracować nad ostrzejszym odbiorem na pewno, nie tylko doskakiwaniem i odprowadzaniem i no to, że potrafię robić przewagę w bocznych sektorach.
Okej. Mhm.
Mm, bo akurat wtedy na sparinga grałem na tej ósemce i, i, i tak to wyglądało. A, a prezentację to mi wysłał trener. Trener do mnie też na obozie, jak byłem w Turcji, wysłał mi prezentację i że on jest na bieżąco ogólnie i bardzo chciał, żebym, no, żebym przyszedł.
A czy piłkarz grający w Lens na pozycji sześć osiem ma bardzo dużo informacji taktycznych włożonych do głowy przed meczem, że po prostu poruszasz się troszeczkę według schematów i mało masz takiej własnej inwencji?
No jak oglądacie, nie wiem, oglądaliście jakiś tam mecz Lens, to u nas najważniejsza jest ta struktura, którą mamy. A nie ma takich biegania, gdzie się chce. Najważniejsza jest struktura i, i tam mamy być. No, jakbym grał na szóstce, wchodziłem na szóstkę dwa razy, no to mam trzymać pozycję, yy, no być pod grą, zbierać drugie piłki, ale tą trzymać pozycję między stoperami i, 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 a na ósemce no muszę być między liniami.
Mhm. I musisz ganiać też cały czas do przodu, prawda?
Do pressingu, do przodu mhm. i najważniejsze za plecy obrońców.
Bo Franck uchodzi za gościa, który no, zrobił coś z niczego trochę. On jest jakby dzisiaj najważniejszą osobą pewnie, czy postacią w klubie i tak się zastanawiam, na czym ten jego fenomen polega, tak? Jaka jest jego tajemnica, no bo ty się zderzyłeś z innym światem zupełnie piłkarskim i czy to jest gość, który mówi ci coś, czego ty wcześniej nigdy nie słyszałeś?
Ja ogólnie powiem wam tak, że jak ja zagrałem za, za tego naszego kapitana Seko, jak ja zagrałem, to ja nie dostałem informacji, jak ja mam grać, a ja tam byłem nie wiem ile, no to byłem krótko.
Aha.
Taktycznie też mnie nikt nie przygotowywał, bo nie ma taktycznych treningów.
Mhm.
Okej.
Ale ten trener ma taką charyzmę, która od niego bije, jakby podejście do, do zawodnika, no w ogóle do drużyny, do funkcjonowania tej drużyny, bo no mamy mega dobrych piłkarzy i on potrafi to wszystko, tym wszystkim zarządzić i on rozumie bardzo dobrze piłkę. Godzinę piętnaście trwa najdłuższy trening, ale jest
Najdłuższy.
Czyli nie...
najdłuższy, godzinę dwadzieścia max, maksymalnie, objętościowo.
Mhm. Objętościowo niedługo?
Mega intensywnie. Mega intensywnie i no musisz się dostosować, no.
Mhm.
Ja wyłożę, wyszedłem z takiego założenia, że no, no, nie, no nie mogę pokazać, no i nie mogę być słabszy niż oni tutaj, no, no nie wypada.
Ale powiedziałeś takie słowa, że kiedy przychodziłeś z Ligi Polskiej tutaj do Lens, to czułeś, że nie jesteś jeszcze gotowy na to, żeby grać regularnie w pierwszym składzie, patrząc na jakość zawodników, na intensywność trenowania, że miałeś braki, które musiałeś właśnie nadrabiać.
Na początku. No bo ja jestem człowiekiem, który i piłkarzem, który się nie oszukuje i ja patrzę, o, jakby mierzę siłę na zamiary i patrzę na to wszystko obiektywnie. Znaczy no subiektywnie, ale w tym przypadku akurat chodzi mi o to, że po prostu tak.
Starasz się być uczciwy wobec siebie.
I no, nie lubię grać piłkarza i no i, i, i taka jest prawda, nie?
Nie lubisz grać piłkarza, tak?
Taka była prawda, że no ciężko po prostu było. No, on nie zależy z jakiego klubu bym przez Ekstraklasę, ja tak uważam, na środek pomocy, na tą pozycję.
Ale wiesz, to jest ciekawe, bo jeśli chodzi o transfery środkowych pomocników, to zawsze jest trudniej, zwłaszcza kiedy na przykład nie masz cechy wiodącej. Kiedy idziesz za granicę, nie wiem, Jakub Moder idzie za granicę, ma cechę wiodącą, nie wiem, strzał z dystansu. Oczywiście później się okazuje, że ten strzał z dystansu w Premier League to nie jest tak topowy, jak był w polskiej Ekstraklasie, a ty właśnie się nie bałeś z tego względu, że nie wiem, nie uważałeś siebie za gościa, który ma cechę wiodącą. Trochę jest podobnie teraz z Łukaszem Łakomym, ja mam wrażenie w Zagłębiu.
O, ciężkie pytanie ogólnie. Ja uważam, że mam, ja mam bardzo dobre prostopadłe pyta- podanie ogólnie.
Okej.
Ja tego mm, aż tak nie pokazuję. A, nie jestem w, sta- w stanie wam powiedzieć dlaczego, ale ja, a, moje cechy, ja mam bardzo dobre podanie ogólnie. Między linie, czy dłuższe podanie.
Okej.
Teraz dłuższego podania nie używam ze względu na pozycję, na którą gra, na której gram.
Okej.
Ale mm, te podanie między linie na przykład yy, no w, w kadrze mogłem to pokazać, bo grałem na szóstce i dawałem tam wyżej do chłopaków i oni robili swoje. I to uważam, że mam dobre. I mam dobre też poruszanie się, ale ja wiem, o, o co wam chodzi. Na przykład nie mam takiego dobrego strzału. Nie mam znaku rozpozna- rozpoznawczego.
Na przykład, nie wiem. Typu zawsze te, ta szybkość, na przykład dribbling, strzał, właśnie takie rzeczy.
Mhm. Mhm, mhm. Może wszystko po trochu znaleźli i się udało.
No może, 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 tak.
Nie, nie, nie wiem, nie wiem.
Też przed naszą rozmową zapytałem jednego twojego kolegę z szatni o to, czy ma do ciebie jakieś pytania i kilka wymyślił. Myślę, że mogę ci je teraz przeczytać. Pierwsze z nich brzmi: Czy uważasz, że szybciej wyjechałbyś za granicę lub zaczął grać regularnie w wieku juniora, gdybyś w wieku juniora miał większą świadomość, bardziej przykładał się do treningu, a nie bazował tylko na talencie, bo zawsze byłeś najlepszy w swoich grupach?
To jest pytanie z szatni teraz tej?
Tak, to nie, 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 to jest z szatni Zagłębia.
Nie, nie.
A, myślałem, że chłopaki tak tutaj prześledzili mnie.
Nie, to Seko Fofana pyta.
Nie, nie, nie.
<laughs> A... Oj, też tak nigdy nie myślałem, bo gdyby nie to, że się w końcu ogarnąłem trochę, no to nie byłbym tutaj, gdzie jestem. W ogóle.
Opieprzałeś się, jak byłeś juniorem na treningach, czy nie? Ale tak z ręką na sercu, już możesz powiedzieć.
Nie opieprzałem się, ale nie robię nic dodatkowo.
Okej.
Może tak, bo ja lub...
Czyli troszkę grałeś piłkarza takiego, ale takiego ekstraklasowego.
<laughs> Tak, chyba tak.
Takie, że trening tylko, ten.
<laughs> No, tam nie biegałem za bardzo, tak. Podawałem, tylko stałem. Okręgówa, nie?
Ale kiedy sobie uświadomiłeś, że kurczę, to jednak jest rzecz, którą muszę zmienić?
Bo trener Karmelita mnie wziął, objął nas. A, nie wiem, mieliśmy lat piętnaście albo szesnaście? Objął nas i powiedział mi, że no, gdyby on był w ogóle dyrektorem akademii, to on mi zabiera pieniądze, nie ma żadnego tego kontraktu pierwszego i chłopie, ty, jak ty biegasz? Jak ty biegasz na tym boisku? Ty się błąkasz po tym boisku. No i ja tak, no to okej, trenerze, okej. Okay. Co ja mu miał powiedzieć, nie? Pierwszy raz się z tym, z czymś takim spotkałem.
Nie pytałeś go, gdzie ty grałeś?
<laughs> Nie, nie.
A już kogo trenował, mogłeś zapytać, bo Piotrek Zieliński.
No i mówi mi właśnie, że Piotrek Zieliński, że tam, nie wiem, talentem trochę do niego jakby w, w tamtym wieku byłem porównywany w Zagłębiu, e, ale no i po tej rozmowie tak to, to, to wszystko, nie wiem, wziąłem sobie to do siebie i, i tyle.
No.
Ale tą właśnie taką pewność siebie, to, że byłeś taki poczuty, to się wzięło z tego, że pojechałeś właśnie pierwszy raz na kadrę i stwierdziłeś, że kurczę, teraz to już ja jestem panem piłkarzem?
Chyba nie, bo jak pojechałem na tą kadrę, to ja byłem słaby fizycznie, ja ogólnie mega byłem chudy, e, słabo wyglądałem na tle chłopaków wtedy. I nie, mi się wydaje, że to nie przez kadrę. Ogólnie, przez to, że mm, przychodzili wszyscy do nas, a i tak ja byłem tym zawodnikiem wiodącym i jednym z lepszych, nie? I, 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 i to dlatego tak było.
I następne pytanie, kto ma lepszy dribbling, Gael Kakuta czy Patryk Krzyż?
Uh. Aha. Nie no, Gael Kakuta to nie widziałem takiego.
<laughs>
Nie wiem, dla mnie to, to jak on, jakie wrażenie na mnie zrobił, no masakra.
Mimo wieku cały czas to ma.
Naprawdę, ja byłem w takim szoku. Ja mówię, nie wiem, jakiś Messi z Francji. Ale no, podobnie, podobnie,
Mhm.
Podobnie.
podobny, podobny dribbling mają.
Podobnie. Dobra, czyli znak równości.
A co on takiego robi niesamowitego na przykład? Nie wiem, to jest... On jest <clears throat> bardzo efektowny w tym, w sensie, że zrobi elastiko, czy nie wiem, przerzuci piłkę nad tobą. Wszystko, pe pe pełen wachlarz.
Nawet sobie zabiegał gdzieś, żeby dwóch do niego podbiegło i coś jakieś tam z dziurką wychodził. Ale no mega szybka noga.
Czyli raczej nogi złączone, jak podbiegasz do, do niego.
Tak, no pierwszy raz miałem, nie wiem, trening mieliśmy na utrzymanie, jakąś gierkę i ja mam już piłkę, no już pod nogą miałem piłkę. No ale no nie, miałem za nogami. Podał sobie między nogami i mnie obiegł.
Trzecie pytanie z szatni Zagłębia Lubin. Czy lubisz opierdzielić burgera, ewentualnie cztery?
<laughs> To wiem, kto to zadał.
<laughs> Kto?
<laughs> Żuber.
Tak, wszystkie pytania są od Kuby Żubrowskiego.
<laughs> Ale pytanka.
Okej.
Tak.
No teraz tutaj nie jem.
Mhm. Ale mia, mia...
W Lubinie jeszcze lubiłem zjeść, ale nie, tutaj nie jem.
Ale czyli zmieniła się ta świadomość, jeżeli chodzi o podejście do diety?
Nie, no właśnie.
Nie, to jest niedobry po prostu.
Ty powiedziałeś coś takiego, że nie chcesz wpaść w taką pułapkę w szatni Lens, że będziesz trzymał się z samymi Polakami. Budujesz te relacje z pozostałymi piłkarzami? Jak to wygląda, jeśli chodzi właśnie o barierę językową i, i, i tak dalej?
Akurat był obóz teraz i Buksik miał kontuzję, Franek był na mistrzostwach i byłem w pokoju z chłopakiem w moim wieku, który gada po angielsku i no, jest Francuzem.
Mhm.
I on mi to wszystko, ja się tam pytałem, tłumaczył zawsze, jak byłem w pokoju, <clears throat> jak chciałem coś powiedzieć albo się zapytać po prostu, jak to funkcjonalnie powiedzieć, nie? Żeby mnie zrozumieli, a no to nie wiem, tak staram się budować gdzieś, gram w siatkonogę czy, czy w coś zawsze z kimś, ale ja wolę rozmawiać jakby jeden na jeden, spokojnie, powoli, bo to jak rozmawiałem w grupie, to jest całkowicie inny język niż francuski.
Tak, zresztą to jest dobry sposób budować relacje z pojedynczymi piłkarzami, bo potem się okazuje, że wszyscy cię tak naprawdę lubią, chociaż nie brylujesz w towarzystwie, no ale ten język francuski wiemy, że zacząłeś go się uczyć jeszcze będąc w Lubinie.
Tak. Mhm. Tak, tak.
Przynajmniej taka była oficjalna wersja twojego menadżera.
Mhm, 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 mhm.
Nie wiem, czy to tak dobrze, bo to P R-owo fajnie wygląda zawsze. <laughs> Ale jak to wygląda na teraz? No bo już trochę tych miesięcy było.
No, no,
A chyba w, klub, w klubie też macie zajęcia z języka francuskiego, tak?
no mieliśmy, jak był y, poprzedni trener od przygotowania, on bardzo kładł nacisk na to, żebyśmy mieli lekcję, choć y, w grupie mieliśmy mieć tą lekcję, no ale wiadomo, ktoś jest innym, na innym poziomie i to tak niedobrze nie wyglądało.
Mieliście, tak? Okej.
I to tylko dla Polaków? Czy dla obcokrajowców po prostu?
Nie, bo tam jeszcze chłopak e, e, też, też dla obcokrajowców.
Mhm. Mhm.
E, no lepiej gadam, na pewno dużo rozumiem, prawie w, większość rozumiem. Jakby główną tezę, co trener chce powiedzieć, przedstawić, to rozumiem. Ale jak już chodzi o jakieś takie dokładne rzeczy, no to mi coś zawsze ktoś dopowie, ale to, co jest na treningach, to albo jakieś analizy, odprawy, to rozumiem.
Czyli Franck Haise komunikuje się wyłącznie w języku francuskim, czy też po angielsku są jakieś yy, wtrącenia?
No trener czasami tam po angielsku jakieś wtrącenia daje. Miałem z nim taką analizę kiedyś yy, po jakimś meczu, a z tym, co zszedłem w przerwie, yy, no to wtedy miałem jakąś tam analizę z nim i była ona po francusku, a to było jakiś czas temu. I, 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 i normalnie z nim tam rozmawiałem. No ale teraz trener stara się więcej po angielsku.
A jeszcze chciałem wrócić do czasów Zagłębia Lubin. Debiutowałeś za kadencji jeszcze trenera Lewandowskiego, jeżeli dobrze pamiętam. Jak wówczas wchodziłeś do drużyny, to, to ten debiut był dla ciebie dużym przeżyciem. Jak patrzyłeś na konkurencji, konkurencję w środku pola, miałeś poczucie, że kurczę, jestem w stanie z nimi wygrać rywalizację?
Oj nie, ja tak nie podchodziłem, ja w ogóle byłem w szoku, że, że mnie wziął tam, nie?
Mhm.
Ja byłem w szoku, że mnie trener tam w ogóle wziął, za co mu <laughs> no dziękuję teraz z perspektywy czasu. E, no nie, bo tam w środku pomocy byli dobrzy zawodnicy, tam był Adam Matuszczyk, Filip Jagiełło, Bartek Slisz, Figo, no tam była dobra drużyna. I
I od Bartka Slisza czułeś się wtedy gorszy?
Oj, my razem wtedy szliśmy.
No właśnie.
On był szóstką taką typową wtedy, ja troszkę grałem wyżej.
Mhm.
Pamiętam, że my razem szliśmy wtedy.
Mhm.
No on wtedy grał, no to był lepszy.
<laughs>
No, ale wiesz, dużo się mówi o jego deficytach na przykład z piłką przy nodze, prawda?
Mhm.
Że tutaj...
No tak, ale on wtedy, ja pamiętam, tak mówi, mówiono na niego, że tam ma, nie wiem, jakiś tam technicznie troszkę słabszy, ale no tego nie było wtedy w Zagłębiu widać w ogóle.
Mhm. No, teraz się od Josue uczy, więc...
Teraz się, no od kogo uczy się teraz, nie?
Tak. <laughs>
Nie, jak ja wchodziłem do tej, do drużyny, to ja byłem młody bardzo. To ja tak patrzyłem na nich trochę z dołu.
Masz na przykład już takich zawodników też upatrzonych w lidze francuskiej, którzy no, podobają ci się, jeżeli chodzi o styl gry.
No dużo jest takich zawodników, których wcześniej nie znałem, a, a ten, a zrobią, zrobili na mnie wrażenie.
A masz już, masz już nazwiska, że tak powiem, zapisane w sensie, że pamiętasz, żeby je wymienić?
Jednego pamiętam, takiego nieoczywistego, to jest e, Enzo Lufe.
Tak?
On gra w Lorient.
Mhm.
O, w moim wieku, albo młodszy o rok, mhm. ale jest taki piłkarz, że głowa mała.
Jaka pozycja?
osiem, dziesięć, on schodzi wszędzie w taki, no ja bardzo dobry, o Jezus.
A, czyli... Okej, czyli patrzysz na te...
Ja debiutowałem z Lorient i on był.
Aha.
Ale pamiętam go teraz po tym drugim meczu bardziej tym pucharowym. No bo nie będę wam mówił, że nie wiem, yy, że Mbappé jest niezły, nie?
Że Mbappé jest niezły, nie? No.
<laughs> Albo ktoś. No ale dużo jest takich zawodników dobrych. W każdej drużynie jakiś środkowy pomocnik, w większości drużyn jest dobry.
Jak zagrałeś w meczu z P S G, to miałeś takie poczucie, że kurde, jestem w takim piłkarskim Disneylandzie nagle?
Inaczej, ja nie zagrałem, bo ja piłki nie dotknąłem, dotknąłem Verrattiego i go sfaulowałem. <laughs> Nie no, to była, no nie wiem, to było mi dwie minuty, minuta, no nie no, to nie, nie myślałem wtedy w ogóle o tym. Bardziej z ławki jak sobie patrzyłem, to tak, ale jak już wszedłem, to pressing od razu, tam kasacja z boku i nie idą dalej, nie?
<laughs> No tak.
Ale nie, no takie przeżycie to...
A podchodziłeś od razu po koszulkę, czy nie?
Nie, nie, nie.
Nie, tutaj spokojnie.
Nie, bo byli, przegrali, ja tam zagrałem minutę spokojnie.
<laughs>
A, a słuchaj, a tą asystę, którą dałeś, to było chyba w meczu z Lorient właśnie, tak? Do Opendy.
To debiut był, tak, tak.
Tak, no to, to właśnie to podanie to było takie podanie na uwolnienie, czy, bo tak się zastanawiałem, no trochę jeszcze musiał Openda zrobić, żeby bramkę strzelić, jasne.
No, dobra, no ale gdybym nie odebrał, to by nie strzelił, tak?
<laughs> No, bo odbiór był, odbiór był top i potem podanie było...
<laughs> No. Nie, po prostu odebrałem piłkę, zobaczyłem do przodu i kopnąłem mu tą lewą tam do przodu, on jest taki szybki.
Aha.
No nie, nie wiedziałem, że coś z tego zrobi, po prostu tam <laughs> mówię, no, no, no.
I asystka jest, nie? To musiał tam przekręcić jeszcze dwóch gości i wsadził, no to już nie miał takiego trudnego zadania.
Ogólnie w Ekstraklasie miałem kilka podań, których nie trafiali takich patelni, a tutaj dajesz taką i jakby...
Mhm. No właśnie, i to jest ta różnica, tak? I to jest ta różnica. E, Słuchaj, jak pewnie wiesz lub nie, sponsorem Foot Trucka jest firma InPost, która jest także sponsorem reprezentacji. Ona dostarcza trochę pytań od naszych widzów.
Nie tylko Kuba Żubrowski dostarcza pytania.
Dokładnie, od naszych widzów. I mamy kilka tych pytań, znaczy tych pytań było sporo, ale wybraliśmy kilka, konkretnie trzy. I pierwsze brzmi, jaka jest jedna rzecz, która ci się nie podoba we Francji? Już nie mówię o sprawach piłkarskich, tylko mieszkając we Francji, co ci się nie podoba?
Co mi się nie podoba? No nie podoba mi się ta ich e, siesta, taka przerwa.
No, nam też się nie podoba. Dzisiaj się na to nadzialiśmy.
<laughs> Ja już się trochę przyzwyczaiłem, ale no nie podobało mi się. Albo że w poniedziałki niektórzy nie pracują.
Że po prostu
No
Okej.
od czternastej do dziewiętnastej nie zjesz na mieście.
ja. No ja, no, no, no.
No.
Burgera tym bardziej. <laughs> Okej, czyli siesta, dobrze. Pytanie kolejne. Który z Polaków w Lens mówi najlepiej po francusku?
Uch, nie wiem, myślę, że Franek najlepiej
Nie ze
Jak, jak imię wskazuje?
mówi.
względu na staż.
Ze względu na imię. <laughs>
<laughs> Nie, no Franek naj, najlepiej mówi.
Tak? Franek nie. Myślałem, że Buksik go tam, wiesz, taki intelektualista, taki O E.
No, myślę, że tak. Nie, myślę, że Franek jest najdłużej.
Tak?
No, myślę, że tak.
Tak, okej. Czyli Przemek Frankowski. I e, pytanie, z kim oprócz Buksy i Frankowskiego trzymasz się najbardziej?
O, ciężkie pytanie. Ciężkie pytanie. No mam e, właśnie tego chłopaka w moim wieku. On, Adri Louveau się nazywa. On na ławkę czasami jeździ. On jest w moim wieku, to z nim się tak trzymam, bo z nim tam najczęściej gram w tą siatkonogę, czy o czymś tam rozmawiamy. Bo też siłą rzeczy, że potrafi angielski i zawsze mi coś mhm. przetłumaczy.
Ale czy wy jesteście rozpoznawalni? No bo skala zainteresowania tym klubem tutaj w tym regionie jest ogromna.
No jest, jest dużo kibiców, którzy, którzy rozpoznają. Bo ja pamiętam, jak byłem pierwszy miesiąc, pierwsze dwa tygodnie, pierwsze trzy tygodnie gdzieś tam jeździłem po sklepach, jakieś coś sobie kupić do domu, no to ci najzagorzalsi kibice cię rozpoznają.
Już cię rozpoznawali.
Już mnie rozpoznali, już.
Gdzie przyszedłeś z Zagłębia, gdzie, gdzie pewnie w Warszawie na ulicy pewnie by cię nie rozpoznawali.
Tak. No nie wiem. No nie, myślę, że nie. No, a tutaj trzy tygodnie byłem, dwa tygodnie w jakimś tam sklepie i ten wzrok widzisz zawsze, nie? Jak ktoś się patrzy i no to tu jest duża ta skala e, rozpoznawalności. No wiadomo, to jest różne, nie? Jakby jak ktoś spotka mnie, jak ktoś spotka Franka, no to jest jakaś tam różnica. Mi się wydaje, że jego częściej jakby ludzie rozpoznają. On stanowi o sile drużyny.
Proszę, żebyś ty zrobił zdjęcie z nim wtedy, tak?
Tak, żebym tam koszulkę dla, dla syna.
<laughs>
Nie, no ale w porównaniu do Lubina tak. No, ja ogólnie wychodzę z założenia, że w Polsce nie ma takiego zainteresowania piłką jak tutaj. Albo się otaczałem po prostu, nie wiem, mam w głowie Lubin, bo w Lubinie nie było tyle osób, które podchodziły.
No, ale jak się okaże, że do końca sezonu nie grasz, jesteś na marginesie, Lens awansuje do Ligi Mistrzów, bo taki jest pewnie na dzisiaj plan i to jest bardzo realna perspektywa. Będzie opcja wypożyczenia. To rozważasz, czy właśnie perspektywa tej Ligi Mistrzów, większa liczba meczów sprawia, że no, no bo to zawsze
No właśnie, bo europejskie puchary sprawiają, że będzie więcej meczów.
Nie, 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 jakby już sobie to wszystko kminiłem sobie tak i, i, i <laughs> ja wiem, że to śmiesznie zabrzmi, ale ja wolę grać niż jeździć na mecze Ligi Mistrzów i nie grać.
jest furtka. Kminiłeś? Mhm.
Okej.
Okej.
Ja wolę grać, nie?
Mhm.
Okej. Znaczy to nie, to nie brzmi śmiesznie. Znaczy to, bo, bo jesteś na tym etapie planowania kariery, że musisz o tym myśleć, nie?
No jakby to, no może, mhm. Mhm.
O, właśnie o praktyce meczowej.
Jakby ten nawet to dziesięć tam, nie wiem, dwadzieścia minut, e, jakby, wiecie,
No tak, żeby wejść,
Nie.
zagrać, to, to, to,
poczuć tutaj, wiesz.
Ale to nie zmienia, nie?
to nie zmienia.
No, bo i tak trzeba wyrównawczy później robić.
I tak trzeba wrócić, właśnie, wrócić tym samolotem i, i trenować, nie?
<laughs> Te sp- i, ta, i te sprinty tam potem.
Ale to jest fajne, bo to można się wyżyć, nie?
Okej.
No, no, no lepiej to zrobić faktycznie przed tą podróżą, żeby nie być ten, bo tą pizzę potem możesz zjeść bez wyrzutów sumienia, nie? Czy tam tego burgera.
No, ale nie, no tak wracając to na razie nie myślę, ale gdyby było, to ja moim priorytetem w następnym sezonie jest gra.
Jest gra. I będziesz widział.
Ale to ja na spokojnie i będę pewnie myślał o tym później. I, i to.
To my ci życzymy, żebyś ty z siebie nie był zadowolony, bo to jest akurat dobra cecha, bo jak się nie jest z siebie zadowolony, to się chce rozwijać, ale żeby trener był jak najbardziej
Mhm.
Tak, żeby trener był
Najważniejsze, nie?
zadowo- zadowolony i
i żeby twoja kariera dalej szła, wiesz, harmonijnie rozwijała się i, i żebyś był naprawdę na tym coraz wyższym poziomie. Myślę, że reprezentacja Polski, ta seniorska, to też jest jakiś pewnie twój cel. Jeszcze nie było żadnego kontaktu z, ze sztabem, czy za poprzedniego selekcjonera, bo za Fernando Santosa to pewnie nie, ale Czesław Michniewicz nie odzywał się do ciebie?
Mm, nie no, jak miał być jak... Aha. Mm. Nie, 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 nie miałem kontaktu. Znaczy, miałem kontakt z asystentem, no bo był u Franka.
Mhm. No tak.
To miałem kontakt. Nie, no tak...
Przywitał się z tobą.
Przywitał się, tak. No i znaliśmy się z kadry wcześniej, dwadzieścia jeden.
No tak, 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 tak.
A tak poważnie to... Ja chciałbym pojechać kiedyś na kadrę, jest to moje marzenie, ale to chciałbym pojechać na kadrę i, i być już piłkarzem, który wchodzi tam i no i że coś dam tej drużynie.
być piłkarzem już takim. Mhm.
No jakby ja chcę być gotowy, żeby tam pojechać, a nie, a nie a no zagram jakieś tam dwa i pół czy trzy mecze i już tam do kadry. Nawet o tym, nawet to, gdyby nie te media, które tam coś gdzieś tam ktoś mówił, to ja bym nawet nie pomyślał, że, że do jakiejś kadry mam jechać. Na jakąś kadrę, reprezentację. Ja chcę być gotowy i chcę być przygotowany w stu procentach, żeby coś tej kadrze dać.
Tego ci życzymy. Dziękuję bardzo serdecznie za wizytę w
Dziękuję.
Dzięki, Łukasz.
Foot Trucku.
Dziękuję.